Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Kamil Jackiewicz, prowadzę bloga Wszystko o Podlaskiej Okręgówce, a to już czwarty odcinek Okręgówki na dywaniku. Z nami dzisiaj są goście z Rudni Zabłudów, Jarosław Leończuk, wiceprezes klubu, oraz Radosław Klepacki, trener, grający trener Rudni, choć ostatnio z butami zawieszonymi na kołek.
Witam.
Witam serdecznie.
Standardowo już nie ma co zmieniać. Poproszę na początku o to, by panowie powiedzieli kilka słów o sobie. Jarku, zacznij.
W paru słowach się nie da, <laughs> więc tak, no wiceprezesem klubu jestem od 10 lat, czyli trzecią kadencję, natomiast w jakichś tam strukturach klubowych jestem od roku 1998, więc już ponad 25. Dużo. Jeżeli chodzi o przygodę z piłką w Rudni, to zacząłem ją w wieku 17 lat, mniej więcej w 1993 roku. Trwała blisko 30 lat. Od kilku sezonów już nie gram, natomiast mniej więcej od roku 2000, czyli około 24 lata, jestem trenerem w drużynach młodzieżowych Rudni. Oprócz tego uczę WF-u w szkole podstawowej w Zabłudowie.
Więc może Radku powiesz coś o sobie, o swojej przygodzie z Rudnią, jak długo trwa, odkąd jesteś trenerem, od ilu lat grasz?
To znaczy ja swoją przygodę z piłką zacząłem, z tego co pamiętam, bodajże na pierwszy trening poszedłem w czwartej klasie podstawówki do Włókniarza Białystok. Następnie Piast Białystok, no i tam gdzieś tam od trampkarza, tak, do seniora. Cały ten okres taki szkolenia przeszedłem. Zadebiutowałem w seniorach, następnie Sokół Sokółka w czwartej lidze, Turbiel z Podlaski, 2,5 roku, tam udało się awansować do trzeciej ligi. Następnie Michałowo, no i gdzieś tam jak zacząłem pracę swoją pierwszą w szkole w Zabłudowie, to przyszedłem do zespołu seniorów występujących wtedy w czwartej lidze do Rudni i tak moja przygoda zaczęła się z klubem zawodnicza, a gdzieś tam po półtorej roku jako trenera też i trwa do dziś.
I ta przygoda trenersko, prezesowsko, piłkarska u panów trwa, trzeba to podkreślić, to jest ważna uwaga lingwistyczna, w Zabłudowie, nie w Zabłudowiu, bo to chyba akurat dość mocno porusza mieszkańców miejscowości, więc trzeba <laughs> uważać.
Tak, tak. Dokładnie. Trzeba uważać.
I tutaj pozdrowię, teraz pozwolę sobie pozdrowić Pawła Lewkowskiego, byłego zawodnika Rudni, bo to on mnie tego nauczył i stąd też zawsze tak o tym pamiętam.
My również.
Już wracając do Rudni, już nie do samego Zabłudowa, to Rudnia, 8. miejsce po rundzie jesiennej, 21 punktów, 25 bramek zdobytych, 29 straconych. Zacznę tutaj od Radka. Radku, co tutaj zagrało, co nie zagrało, bo środek tabeli, ok, to jest takie miejsce, w którym Rudnia w ostatnich latach bywa dość często, ale sam stosunek bramek i chyba nie do końca te wyniki mogą Was cieszyć.
No na pewno gdzieś tam początek sezonu dosyć udany był w naszym wykonaniu. Było tak, że gdzieś tam po tych pierwszych kolejkach byliśmy w czubie tabeli. No na pewno gdzieś tam apetyt był na dużo więcej. Znaczy, na pewno gdzieś tak połowicznie no jestem zadowolony z wyniku samego nie. Mieliśmy dobre mecze, mieliśmy też słabsze momenty. Tak jak wspomniałeś, ten stosunek bramek na pewno nie jest satysfakcjonujący, bo sporo straciliśmy tych bramek, nie aż tak dużo strzeliliśmy, sytuacji mieliśmy naprawdę no zdecydowanie więcej, troszeczkę zawodziła nas skuteczność. Pracujemy dalej, liczymy na to, że uda się ten bilans nam poprawić na wiosnę.
I tutaj akurat ja bardzo często, Jarek, korzystam z Twoich opisów i przeglądu spotkań, bo to Ty zajmujesz się akurat opisywaniem spotkań, jeżeli chodzi o facebookowy profil Rudni Zabłudów. I no, najbardziej obiektywny człowiek okręgówki, można powiedzieć.
No cóż, <laughs> dzięki. No, staram się po prostu pisać prawdę, tak? Kiedy jestem na tych meczach, staram się w miarę obiektywnie to później wszystko opisać, żeby wszystko się zgadzało. Czasami to się może niektórym <laughs> nie podoba, ale ja tam nie koloryzuję. Staram się pisać głównie po prostu tak, jak to miało miejsce. Czasami nie ukrywam, kiedy nie mogę być na meczu, to korzystam tutaj z podpowiedzi Radka. Radek czasami również mnie wspiera w tych opisach.
To akurat jeżeli chodzi o mnie i te później opowiadanie w magazynach ligowych o spotkaniach z udziałem Rudni, to jest takie najlepsze kompendium wiedzy, nie muszę się za bardzo sam wysilać, jakby jeżeli chodzi o ułożenie kilku zdań, bo te twoje, Jarku, opisy są naprawdę na wysokim poziomie. Na wysokim poziomie były mecze, tak jak Radek wspomniałeś, i jaki to był taki najlepszy wasz mecz w tej rundzie, jak sobie przypomnisz?
Czy, tak jak wspominałem gdzieś tam już na naszych materiałach, co nagrywaliśmy jakby na koniec tej rundy, to myślę, że najlepszy nasz mecz to był ze Sky Białystok na Stadionie Miejskim, wygrany 3-0. Jakby tam, tak jak mówiłem, już wszystko zagrało, strzeliliśmy 3 bramki, nie straciliśmy żadnej, mieliśmy jeszcze więcej sytuacji, jakby od początku dobrze weszliśmy w ten mecz, kontrolowaliśmy mecz przez całe 90 minut, gdzieś tam nawet na stronie gości można było jakby przeczytać to samo, więc myślę, że to właśnie mecz ze Sky. Mieliśmy też kilka meczów, gdzie nieźle graliśmy, tylko nawet przypomnę mecz gdzieś tam z Drohiczynem, może nie graliśmy tam dobrze akurat, to może zły przykład, ale do przerwy wygrywaliśmy 2-0, a przegraliśmy ten mecz 3-2. Mieliśmy dużo dobrych momentów, ale gdzieś tam no czasami ta młodzieńcza fantazja no kończyła się tak, że traciliśmy w prosty sposób bramki i będziemy starać się tego wystrzegać.
Tak, jak często oglądam te wasze materiały pomeczowe, szczególnie te bramki, to tracicie w bardzo łatwy sposób, jakby trudno wam przychodzi zdobywanie tych bramek, choć nie we wszystkich meczach, bo chociażby w ostatnim spotkaniu z Krynkami te bramki Krynki wam trochę sprezentowały, jeżeli chodzi o same trafienia, ale często właśnie wy tracicie w tak banalny sposób te gole i to decydujące w ostatnich minutach. I teraz już jak tego zapytałem Radka o najlepszy mecz, no to może ciebie, Jarku, zapytam o najsłabsze spotkanie twoim zdaniem.
Co może nie tyle cały mecz, co druga połowa i to zdecydowanie był to mecz z GKS Gródek. Do pierwszej połowy po bardzo wyrównanym spotkaniu przegrywaliśmy 1-0, ale nic nie wskazywało na to, że w drugiej połowie tak się posypiemy i skończyło się bolesną porażką, która na pewno gdzieś tam wyryła pewne piętno w naszych głowach i głowach całego zespołu. Już teraz szykujemy się ostro na rewanż.
No i teraz ten, tak szykujecie się na rewanż, zabrzmiało to tak jak trochę spotkanie Krynek z Gródkiem. <laughs> Tam też zawsze się szykują na to spotkanie. Ale u was jakby największym problemem z mojego punktu widzenia jest wasza wąska kadra. Z czego to wynika? Od lat ta kadra nie zmienia się. Szkolicie młodzież, ale czy aż taką młodzież, która może już za chwilę zasilić zespół?
Na szkolenie młodzieży to akurat <clears throat> za bardzo nie możemy narzekać, ponieważ w chwili obecnej mamy łącznie z drużyną dziewczyn 5 zespołów. Szósty drużyna z Skrzatów nie gra jeszcze w lidze, ale tylko trenuje. Jest tak dlatego, że oprócz klubu Rudnia Działa również od 6 lat Akademia. Akademia to może duże słowo, ale szkółka piłkarska, w której trenuje około 80 dzieciaczków. No i jakiś wynik tego szkolenia jest, ponieważ od lat, od dawien dawna nie było u nas drużyny juniorów. W tym roku ta drużyna powstała. Chłopcy z rocznika 2008-2009 grają i mamy tutaj nadzieję, że w najbliższej przyszłości, w ciągu najbliższych lat co najmniej kilku chłopców, którzy no, teraz jakiś potencjał przejawiają, być może zasilą nasze szeregi. A jeżeli chodzi o kadrę, no to myślę, że w porównaniu z ubiegłymi latami nie jest ona aż taka wąska, bo i frekwencja na treningach, i frekwencja na meczach w tej rundzie jest, uważam, bardzo dobra i się nie zdarzyło jeszcze tak, że jedziemy na mecz w 12 czy w 13, ale przynajmniej tych 5, 4, 6 rezerwowych na ławce zawsze mamy.
No i to jest właśnie chyba taki dla Was dobry krok, ta drużyna juniorów, bo nawet jak widzę po innych zespołach, jak chociażby właśnie wspomniany wcześniej Piast Białystok, to tacy zawodnicy z rocznika 2008 powoli trafiają do gry w tej kadrze seniorskiej. Czy macie już tak jakby, to już pytanie do Ciebie może, Radek, czy są zawodnicy już, których teraz zimą będziesz chciał próbować wprowadzać, wdrażać do drużyny seniorów z tej drużyny juniorów?
Powiem tak, na ten moment trenuję tutaj od Jarka z juniorów dość regularnie, chociaż też różnie to bywa z tą frekwencją właśnie tych młodych chłopców. Właśnie dwóch ich, tak, natomiast tutaj największym problemem jest to, że oni jak zmieniają szkołę, tak, jak zaczynają uczyć się w liceach, w technikach w Białymstoku, to tutaj jakby ciężko czasami jest z dojazdem na trening, bo te lekcje po prostu kończą się późno, tak, i nie zawsze mogą być na tym treningu. Oczywiście gdzieś tam, jeżeli Jarek zaanonsuje kogoś, tak, to ja zawsze jakby bardzo chętnie tych młodych chłopców przyjmuję na trening. Czas pokaże. Miejmy nadzieję, że coraz więcej tych młodych chłopców gdzieś tam będzie przychodzić do pierwszego zespołu i no bo gdzieś tam na tych wychowanków trzeba stawiać i tak u nas jest tak, że mniej więcej połowa kadry to są zawodnicy pochodzący z Zabłudowa bądź z gminy Zabłudów.
I tutaj pozwolę sobie opowiedzieć taką małą anegdotę, historię, <clears throat> bo kiedy ja kończyłem podstawówkę, <clears throat> kiedy się uczyłem podstawówce, to żadnej drużyny oczywiście młodzieżowej nie było.
Była tylko drużyna seniorów. No i kiedy ja byłem w siódmej klasie, a taki mój kolega Adam Romanowicz, pozdrawiam go, namówił mnie, żeby pojechać do Białegostoku na trening Hetmana, żeby gdzieś tam się pokazać, prawda? Nieźle graliśmy w piłkę, mieliśmy swoje marzenia. No i rzeczywiście, to był, pamiętam, piątek, nie poszliśmy do szkoły, uciekliśmy, sorry rodzice, ale tak było. Już o godzinie 9:15 zameldowaliśmy się na stadionie Hetmana, bo wiedzieliśmy, że drużyna juniorów <clears throat> będzie miała tego dnia trening. Natomiast na boisku się okazało, że ten trening będzie, ale dopiero o godzinie 16:30. No to my z Adasiem cały dzień bez jedzenia. Mieliśmy co prawda piłkę, ale sobie tam kopaliśmy, żonglowaliśmy, bawiliśmy się jakoś, dotrwaliśmy do tej godziny 16. Zebrali się chłopcy, przyszedł trener, mogę chyba powiedzieć, Jancewicz. Zapytaliśmy grzecznie, czy możemy się pokazać, bo chcielibyśmy pograć w piłkę. A on powiedział, że no niestety, ale kadrę ma pełną, już nikogo nie potrzebuje. No i tak się zakończyła nasza wielka przygoda z piłką, niestety. <laughs> Z podwiniętymi ogonami do domu pojechaliśmy.
No i to tak trochę żartobliwie, trochę smutnie i podobnie jak smutnie jest i tu już nie do żartu, z tematem waszego stadionu. Ja wiem, że to już tak trochę śmiech przez łzy, ale sytuacja, która wam się zdarzyła, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, no to Rudnia jeszcze kilka miesięcy temu myślała, że będzie miała szybko budowany, remontowany nowy stadion, jak zwał, tak zwał. Okazało się, że wyjęto bramki, usunięto trybuny, budynek klubowy też został rozebrany, a blachy dookoła całego terenu zostały postawione i to tyle z tej całej budowy. Panowie, powiedzcie mi, co i jak teraz tam trwa, na czym to się zatrzymało?
Tu Jarek chyba musi zabrać głos.
Nie chciałbym powiedzieć <laughs> czegoś za mocno, żeby po prostu nie tyle sobie, co może klubowi zaszkodzić. W każdym razie całym nieszczęściem tej całej budowy, tej inwestycji jest to, że teren, na którym położone są boiska, jak również i półzabudowa jest terenem zabytkowym i oczywiście podlaski kurator tak jakby trzyma na tym pieczę i przysłowiowego krzaka na tym terenie wyciąć bez jego zgody, konserwator zabytków oczywiście, nie można. Te plany, które zostały mu przedstawione przez projektanta, gminę, zostały w pewien sposób zakwestionowane i cała inwestycja stanęła od maja. W maju zostało boisko zaorane, dosłownie nie można na nie wejść, nie można na nim trenować. Wszystko stoi, nie dzieje się nic.
Jest jeszcze boisko boczne, ale w momencie rozpoczęcia budowy to boisko również zostanie zlikwidowane, ponieważ przewidziane na nim zostały inne rzeczy do wybudowania. Skatepark, również droga pomiędzy boiskami będzie miała miejsce właśnie poprzez boisko boczne. I no tutaj jesteśmy naprawdę źli, to mało powiedziane. Na pewno mocno zaniepokojeni całym obrotem tych spraw. Nie wiemy, jaka jest przyszłość. Za bardzo nas nikt nie informuje na bieżąco o tym, co się dzieje. Chodzimy, pytamy, dopytujemy. Na razie inwestycja jest wstrzymana i nie wiadomo, kiedy ruszy.
No dobra, bo powiedzieliście, że u was jest no, tych kilka grup młodzieżowych, drużyna dziewczynek, to też jest jakby no, coś takiego, jakiś swego rodzaju fenomen, jeżeli chodzi o podlaską piłkę. No i gdzie te wszystkie grupy trenują?
Na razie trenowaliśmy do jesieni na boisku bocznym, tak, pomocniczym. Grupy młodzieżowe tam trenowały, teraz trenujemy na hali. No natomiast kiedy już się rozpocznie ta budowa, o ile się rozpocznie, no to wtedy zostajemy bez boiska, a oprócz jeszcze tych grup młodzieżowych chcę nadmienić, że w szkole podstawowej jest 5 klas o profilu piłka nożna i jeżeli ta budowa się rozpocznie, no to praktycznie nie mamy wtedy nic oprócz hali. No, duży, bardzo duży znak zapytania, co tutaj włodarze gminy z tym fantem poczną.
Bo wy, Radku, gracie w Michałowie, to jest jedno, a trenujecie jako seniorzy gdzie?
Trenujemy na bocznym boisku w Zabłudowie. Oczywiście też zdarzało się tak, że trenowaliśmy też w Michałowie na stadionie. No oczywiście wiadomo, tak, sam wiesz, tak, że za wszystko trzeba płacić, tak, budżet jest jakiś tam ograniczony, ale po to, żeby zagwarantować troszeczkę lepsze warunki dla chłopaków, to organizowaliśmy też treningi właśnie w Michałowie, gdzie każdy wie, tak, jakie są warunki, nawet te boczne boisko jest super przygotowane, jest przestrzeń, jest dobra murawa, cały sprzęt pomocniczy, więc bywało też tak, jakby w tym późniejszym okresie już jesiennym, że już schodziliśmy z tego boiska naszego bocznego, bo ono do pewnego momentu jeszcze nie było najgorsze. Dało się tam oczywiście trenować, natomiast jeżeli chcieliśmy gdzieś tam popracować nad taką jakością i mieć do dyspozycji więcej takiej przestrzeni i lepsze boisko, no to trenowaliśmy, zdarzało nam się też w Michałowie.
I tutaj wiadomo, bo boisko boiskiem, te wyniki sportowe, rywalizacja sportowa to jedno, budżet, finanse drugie, ale u Was w ostatnim czasie można zauważyć ożywienie takie w social mediach. Tym się chyba zajmuje jakaś kobieta.
Tak, dokładnie. To jest dziewczyna naszego zawodnika Oskara Zieniewicza, Patrycja, która tutaj no, tak jakby wyszła z własną troszeczkę inicjatywą, zaproponowała, że może nagrywać te mecze. Później <clears throat> bardzo fajnie je montuje, przygotowuje. Ja tylko mam już gotowy materiał, który wrzucam na stronę, ale naprawdę robi super robotę, co tak troszeczkę ożywiło naszą stronę i widzimy, że cieszy się to dużym zainteresowaniem kibiców.
Zgadza się.
No to jeszcze ja tylko, jak mogę, to jeszcze tutaj dorzucę, że to, że właśnie gdzieś tam Patrycja tutaj jakby pomaga nam, nagrywa te mecze, to też mamy później jakby materiał do analizy, tak? Robimy tę analizę, zawodnicy dostają materiał, wrzucamy na naszą taką stronę, gdzieś tam oni mogą sobie obejrzeć, tak? Te wszystkie lepsze i gorsze momenty i za to jej dziękujemy i też dla nas to jest jakby fajny taki materiał do pracy.
No właśnie, skoro o tym już, Radek, wspomniałeś, to właśnie coraz więcej klubów idzie w tym kierunku też analizowania swoich błędów poprzez nagrania, analizowania rywali poprzez nagrywanie ich, czy tam wymianą między klubami tych filmów i trzeba przyznać, że i też wiem to na podstawie jakby współpracy z wami, z tymi różnymi klubami, czy też na zasadzie współpracy Krynki, różne kluby, że ta wymiana i przepływ materiałów nie jest jakimś problemem i wy czy inne kluby też w okręgówce i za to też można sobie wzajemnie dziękować, wymieniać się bez problemu tymi materiałami. To chyba ułatwia pracę, co?
No oczywiście, tutaj jakby nie mamy nic do ukrycia, tak? Jeżeli ktoś chce obejrzeć nasz mecz, to może przecież przyjechać na mecz i go obejrzeć, tak? Natomiast jeżeli dysponujemy nagraniem, zresztą tutaj, tak jak wspomniałeś, kilka razy też jakby dla trenera Janka Łotysza udostępniałem nagranie, więc jakby nie mamy z tym żadnego problemu.
Ja mam jeszcze dwa pytanka do was dzisiaj. Jedno do Jarka, drugie do Radka. Zacznę od Jarka. Jarku, ty robisz naprawdę świetną robotę. Nie wiem, z czego to się wzięło, czy z tematu nauczycielskiego taka dokładność i tak dalej, ale piszesz księgę historyczną o Rudni. Ja ją przeglądałem, miałem okazję ją tam czytać w internecie. Naprawdę rok po roku coś świetnego. Dużo czasu to zajmuje?
To znaczy tak, pierwsze podejście do tej historii Rudni to wykonałem kilkanaście lat temu, kiedy pisałem pracę dyplomową na kursie trenerskim, ale to była historia do 2007. Później gdzieś tam sobie przemyślałem, <laughs> że przydałoby się kontynuować to dzieło. No i tak jakby uaktualizowałem te dane do roku 2022. No co, <laughs> coś po mnie zostanie. Najgorzej było zebrać te pierwsze dane, kiedy jeszcze one nie były zarchiwizowane w systemie jakimś tam komputerowym, tylko musiałem pogrzebać trochę w papierach w Podlaskim Związku Piłki Nożnej i to mi zajęło dużo czasu. Natomiast gdzieś tam od roku 2015 to już jest dużo łatwiej, ponieważ jest internet, można sobie sięgnąć, tak?
Tak, a tym bardziej, tak jak wspomniałeś, jesteś w klubie już 25 lat, a sam klub ma 42.
No w klubie jestem 31.
O. Także 42 lata klubu, 31 Jarka, no choć myślałem, że 31 to da wiek urodzenia. <laughs> Tutaj, a jeżeli chodzi już tak o...
Jarek jak Krzysztof Ibisz z roku na rok to
Tak, ciekawe, czy to tak te spotkania ze szwagrami służą, czy żonami?
Żona.
jedno i drugie.
To poniekąd w rodzinie zostają, tak?
Dokładnie.
A do ciebie, Radku, pytanie, bo przez jakiś czas ciebie już nie widać na boisku. To jest definitywny koniec, problemy ze zdrowiem, czy to jeszcze tylko temat przejściowy i jeszcze coś wdechniesz?
<laughs> Znaczy nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.
Wszystko ode mnie zależy.
Tak naprawdę w 4 meczach w tej rundzie jeszcze grałem, od początku nawet grałem. W kilku meczach gdzieś tam wchodziłem z ławki. Tak naprawdę, tak jak powiedziałeś, to i jedno, i drugie. Raz, że troszeczkę problemy zdrowotne, tak, no już gdzieś tam w nogach trochę tych kilometrów jest, więc mam trochę problem ze stawem skokowym, gdzie przy większych takich obciążeniach i takim treningu codziennym po prostu mi to doskwiera, tak. Natomiast też już jakby widzę, tak, że są ci młodsi zawodnicy, jakby no kiedyś trzeba gdzieś tam to sobie postawić, tak, sprawę jasno i może nie tyle, co nie chcę, tak, i wiem, że jeszcze dałbym radę pograć, natomiast jakby już chcę tych chłopaków młodych wprowadzać i jakby widzę, że oni sobie naprawdę dobrze radzą i jakby już nie zawsze potrzeba mojej pomocy na boisku. Staram się gdzieś tam już z boku na to patrzeć, tak, żeby mieć jakby taki jaśniejszy obraz analizy ale jeszcze jak zdrowie pozwoli, to myślę, że będzie można mnie zobaczyć.
Jako ciekawostkę podam, że Radek ze wszystkich trenerów pracujących w Rudni pracuje najdłużej, bo pracuje 12 rok. Na drugim miejscu jest Zenon Szalecki, 9 lat, ale Radek go pobił, a jeżeli chodzi o zatrudnienie Radka, to długo musiałem go namawiać, ale w końcu wyjechaliśmy w góry i tam przez 3 wieczory trwały negocjacje, po których, jak widać, Udało się, udało się i tak to trwa.
I mam jeszcze jedno takie pytanie, które tam zadał jeden z kibiców. Maniek Michajłow, rzuty z autu. Trenuje, urodził się, oderwali go od pługa, czy jak to się dzieje, że tak mocno miota?
Nie, to chyba to już on to ma po prostu. No gdzieś tam wiadomo, że pracuje też trochę fizycznie Mariusz, natomiast nie, no to jakby urodził się z tym genetycznie, ma taką siłę naturalną i jak zresztą wiecie, tak, no te jego auty to czasami groźniejsze niż rzuty wolne czy rożne.
Zgadza się, jakby wszędzie były takie boiska jak w Studziankach, to można powiedzieć, że to idealna forma stałego fragmentu gry. Lepiej, bo
Dokładnie.
Albo w Drohiczynie
czasami nawet boiskami. A w Drohiczynie też, tak?
Tak.
też.
Też jest dosyć wąsko. Natomiast no nie, no to naprawdę gdzieś tam jak patrząc tak z sezonu na sezon, jakby jak jeżeli można było korzystać z jego usług regularnie, no to tych bramek strzelonych po wrzucie z autu, no było sporo.
No i tutaj już tak na zakończenie samo pytanie, jakie są cele na wiosnę Rudni Zabłudów?
Więc to jest silna broń na pewno.
Jakie cele stawia zarząd, to tak, zacznijmy, rozumiem przez chwilę trenera.
To już tutaj na profilu klubowym się wypowiadaliśmy. Przede wszystkim chcemy dobrze zacząć tą rundę wiosenną i jestem przekonany o tym, że jeżeli w tych pierwszych meczach dobrze zapunktujemy, to pójdzie to dalej i naprawdę końcówka tej rundy zapowiadałaby się bardzo ciekawie. Więc tak, no, chcemy dobrze zacząć i zająć, no, zdobyć te punkty, które dadzą nam po pierwsze bezpieczne miejsce w tabeli, a jeżeli ruszymy dobrze, no to później już nie będziemy się oglądać za siebie, tylko patrzeć do przodu.
No i co planuje trener, jak planuje trener przygotować zespół do tej rundy wiosennej?
To tak jak Jarek wspomniał, tak, właśnie gdzieś tam już omawialiśmy w naszych mediach tą sytuację. Jakby no, my chcemy zrobić ze swojej strony wszystko, żeby jak najlepiej się przygotować, tak. Wiadomo, że warunki mamy trochę ograniczone, tak, no bo jedynie jeżeli chodzi o Zabłudów, to możemy korzystać z hali sportowej, z siłowni ewentualnie, natomiast mamy tutaj jeszcze Orlik w Białymstoku. Nie mamy dużego boiska, więc to, co mogę zapewnić, to na pewno to, że gdzieś tam fizycznie, motorycznie przygotujemy się najlepiej jak możemy, a piłkarsko będziemy gdzieś tam szlifować te elementy już po prostu w sparingach, których mamy zaplanowane na okres przygotowawczy 6. No i tak jak Jarek tutaj wspomniał, no chcemy dobrze zacząć wiosnę i na pewno jak dobrze zaczniemy, to postaramy się zająć jak najlepsze miejsce.
Rudnia chce zacząć dobrze wiosnę, a ja życzę tak na do widzenia już wszystkim odbiorcom Dzień Dobry Podlaskie, odbiorcom Wszystko o Podlaskiej Okręgówce. Wesołych, zdrowych, pogodnych świąt, tak aby te święta były dla Was wszystkich szczęśliwe, spędzone w rodzinnym gronie i żeby po tym okresie świąteczno-noworocznym zawodnicy, działacze, trenerzy, zarządy, kibice mieli jak najwięcej radości z tej naszej małej podlaskiej piłki. Jednocześnie zapraszam do oglądania wszystkich magazynów. Tego z Rudnią już, tak jak no, macie jeszcze przed Nowym Rokiem. No i w okresie tym czysto sylwestrowo-noworocznym zobaczycie jeszcze jeden odcinek. Natomiast do tego jeszcze dojdzie, więc nie możemy wyprzedzać faktów. Jeszcze raz życzę wesołych świąt.
Przyłączamy się do życzeń. Życzymy wszystkim wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku. No i czekajcie na nas po nowym roku.
A ja w imieniu wszystkich zawodników, sympatyków naszego klubu chciałbym podziękować szczególnie dla gminy Zabłudów, która jest dla nas największym wsparciem. Bez Was nie moglibyśmy istnieć. Chciałbym również podziękować Bankowi Spółdzielczemu w Zabłudowie oraz firmie Zamojtuk. Dziękujemy.